Witam, tu Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Dzisiaj pora na kolejne piwo w stylu Imperial I P A, tudzież Double I P A. Obie nazwy są równouprawnione. I tym kolejnym piwem, piwem w tym stylu będzie Crazy Mike. Crazy Mike, najnowsza pozycja z AleBrowaru. Cóż można po-, cóż można powiedzieć? No, poprzednio mieliśmy Zeusa mm, z Olimpu. Zeus z Olimpu nie do końca, nie do końca jakby trafił w mój gust. Piwo ma duży potencjał, aczkolwiek są pewne niedociągnięcia, o których wspomniałem w swojej recenzji. Natomiast dzisiaj mamy AleBrowar. Crazy Mike, piwo, które ma dwadzieścia procent ekstraktu, dziewięć procent alkoholu i być może dla niektórych najważniejsza informacja, sto I B U. Goryczka oceniona na sto I B U. W przypadku Zeusa mieliśmy osiemdziesiąt I B U, aczkolwiek będę się upierał, że to osiemdziesiąt I B U Zeusa to bardziej było na papierze, e, dlatego że nie sądzę, żeby ta, ta goryczka rzeczywiście tyle wynosiła. Myślę, że ona, ta wartość była zdecydowanie zawyżona. Realnie, realnie ta goryczka była niższa. Natomiast znając AleBrowar i biorąc pod uwagę tutaj deklarację, która na krawatce się pojawiła, e, odnośnie tego, że AleBrowar to, to jest Hopheads of Poland, e, no to można się spodziewać, że rzeczywiście ta goryczka będzie miała sto I B U. E, właśnie a propos etykiety, pokażę może bardziej z bliska, jak ona wygląda. Tak ona wygląda. Nie będę pokazywał kontretykiety, bo niestety w sklepie dostałem porwaną taką, poszarpaną, ale pokażę jeszcze, jak zawsze ładny, firmowy kapsel AleBrowaru. Również świetnie się prezentuje. No i ta krawatka. O właśnie, krawatka Hopheads of Poland. Hopheads of Poland. Tak to wygląda. Co w składzie? Co w składzie? W składzie mamy oczywiście wodę e, i za nią idą słody. Pale Ale, pszeniczny, wiedeński, e, Carapils zakwaszający, chmiele, mm, Cascade, Citra, Chinook, Centennial, E, następnie i Columbus jeszcze. Następnie mamy cukier e, Candy White Sugar e, i drożdże e, Safale U S zero pięć. Tutaj się tak ciężko mi to było odczytać, ponieważ mi w sklepie sprzedali z uszkodzoną etykietą, nie zauważyłem tego, e, ale to nie jest istotne. Mm, Double I P A, Imperial I P A, również tak można to piwo nazwać. Otwieramy i zobaczymy, co w warstwie aromatycznej z butelki. No, czuć chmiel amerykański, czuć cytrusy, czuć mango, taki dość słodki, owocowy zapach. Nuta żywiczna też gdzieś się tam pojawia. Ale właśnie mango, trochę grejpfruta, tropikalnie, przyjemnie, ale też bez jakiejś e, porażającej intensywności. Dobrze. Zobaczmy, jak to wypadnie w szkle. Może na razie tyle. Barwa bursztynowa. Bursztynowa barwa. Piwo. Piwo, piwo. Czy ono jest w stu procentach klarowne? Chyba tak, chociaż, chociaż nie. Unosi się, unosi się jakiś delikatny osadzik w tej mojej butelce. Yy, był, bo, bo widać go w piwie. Delikatny osadzik. Nie wiem, czy to od chmielu, czy, czy, czy jakieś inne jego źródło. No ale powiedzmy, że nie jest to jakoś tutaj specjalnie istotne. Piwo w barwie bursztynowej, piana taka sobie bym powiedział. W Zeusie była zdecydowanie lepsza. Tutaj jest, jest wprawdzie drobnopęcherzykowa, a ja też jej jakoś nie wzburzałem specjalnie. Jest taki drobnopęcherzykowy kożuszek, jakiś lacing już nam się tutaj zaznacza, ale nie jest to taka potężna kremowa piana, jaka była w Zeusie. Bardzo mi się wtedy ta piana podobała. Tutaj może nie jest tak efektowna, no ale nie, samą, nie sama piana o piwie stanowi. W aromacie teraz mamy intensywniejsze nuty owocowe.
Mamy też trochę więcej, trochę więcej ziół. Jest mango, grapefruit, dość słodki zapach, owocowy. Delikatnie gdzieś, delikatnie gdzieś podkręcony tą nutą ziołową. Przyjemny aromat, ale żeby był jakoś bardzo intensywny, to, to powiedzieć nie mogę. Spróbujmy, jak to smakuje i czy to sto I B U rzeczywiście yy, jest faktem. Wasze zdrowie. Crazy Mike Double I P A z AleBrowaru. No, jest głębsza goryczka niż w Zeusie. To na pewno. Bardzo wyrazista słodowość. E, czuć w przełyku rozgrzewanie od alkoholu. Ta goryczka jest trochę alkoholowa, trochę chmielowa. Jeśli chodzi o samą goryczkę chmielową, hmm, jest mniej zalegająca niż w Zeusie. Jest yy, krótsza, ale czy bardziej intensywna? Czy, czy to jest na sto I B U tak naprawdę? Mam pewne wątpliwości, ale na pewno mm, goryczka jest y, lepiej zbalansowana ze słodowością niż w Zeusie. To na pewno. Aczkolwiek, mm, jak sobie to piwo pijemy, to podobnie jak w przypadku Zeusa, mm, tak i tutaj mam wrażenie, że gdzieś te e, aromaty chmielowe, które w zapachu były dość wyraźne, mm, gdzieś się rozchodzą, one gdzieś giną. Może giną w tej słodowości, która jest rzeczywiście bardzo, bardzo wyraźnie podkreślona. Jest tej słodyczy sporo. Jest tej słodyczy sporo. Na etykiecie mm, piszemy, że piwo jest wytrawne. Ono tak do końca wytrawne nie jest. To znaczy ma wyrazistą goryczkę, ale słodowość jest naprawdę, naprawdę mm, intensywna.
No i w sumie dobrze, no bo przecież gdyby to piwo było tylko y, goryczkowe, mm, to nie byłoby to y, Double I P A. Więc ta słodowość jak najbardziej jest potrzebna. Natomiast no, nie do końca, nie do końca jestem pewien, czy tutaj to chmielenie rzeczywiście e, jest aż tak intensywne, jak, jak powinno być i jak tutaj deklaruje, deklaruje AleBrowar. Czy jest tutaj sto I B U? Nie, no może jest. Może jest, bo goryczka, goryczka jest wyraźna, ale żeby jakoś urywała cokolwiek, <clears throat> to mam, mam delikatne wątpliwości. Piana się dość ładnie osadza na szkle, co widać, myślę. Doleję sobie teraz troszkę, może trochę bardziej agresywnie sobie doleję, żeby wzbudzić nieco pianę. Zawsze jakoś się tak spokojniej czuję, pijąc piwo, jak widzę, że ta piana jest i jest taka bujna i ładna. Teraz rzeczywiście trochę taki, taka grubsza warstewka mm, powstała. Drobnopęcherzykowa, ładna. Pokażę może z bliska, jak to piwo się tutaj prezentuje z tą pianą. O, zobaczcie. Myślę, że myślę, że przyzwoicie. Co do dziewięciu procent, no tak jak powiedziałem, czuć, że piwo jest mocne. Jest delikatne rozgrzewanie, aczkolwiek myślę, że mimo wszystko mniejsze niż w Zeusie. Tutaj ten alkohol jest lepiej spakowany, lepiej się go gdzieś udało w treściwości tego, w treściwości tego piwa ukryć. Jest słodko. Jest słodko. Natomiast na finiszu za tą słodyczą idzie rzeczywiście wyrazista goryczka od, od amerykańskich chmieli i, i to trzeba zaliczyć Crazy Mike'owi na duży plus. Natomiast w warstwie aromatycznej, podobnie jak w Zeusie, no nie do końca jest tak, jak mogłoby być, abym ja mógł powiedzieć, że pod względem aromatu to Double I P A jest bardzo dobre. Jest nieźle, wydaje mi się, że jest to piwo lepsze aniżeli Zeus. Wyżej je oceniam, jest bardziej, lepiej poukładane, lepiej zbalansowane, ale sądzę, że do optimum dla tego stylu jeszcze trochę brakuje. Przynajmniej w moim mniemaniu, w moim odczuciu. Wy możecie oczywiście mieć na ten temat zupełnie inne zdanie i na tym właśnie to polega, żebyśmy mieli inne zdania, żebyśmy subiektywnie odbierali piwo, subiektywnie je oceniali. To jest bardzo ważne, żeby się nie przywiązywać zanadto do cudzych ocen i do jakichś teoretycznych założeń, bo mamy prawo oceniać na podstawie swojej wiedzy każde piwo tak, jak nam w duszy gra. Co do nagazowania w tym piwie, średnie. Nie jest za wysokie. Myślę, że jest takie, jakie być powinno. Co do faktury, samo piwo jest treściwe, jest takie dość gęste. Czujemy taką właśnie trochę wręcz zalepia, jak usta tutaj właśnie są pokryte troszkę, troszkę tym piwem i czujemy, że się to trochę lepi, no ale jednak jakby wysoki ekstrakt, duża treściwość, duża zawartość alkoholu, no to wszystko powoduje, że, że tak to właśnie jest z tym piwem. Generalnie jest dobrze. Mam znowu wątpliwości, czy to jest sto I B U. Tak jak miałem wątpliwości przy osiemdziesięciu I B U w Zeusie, tak tutaj mam też wątpliwości. Myślę, że sama goryczka jest na podobnym poziomie intensywności co Zeus, aczkolwiek tutaj jest lepiej ułożona, mniej zalegająca, aczkolwiek wyrazista. Podoba mi się w sumie ta słodycz. Przez moment miałem wrażenie, że ona jest nawet zbyt intensywna, ale po chwili stwierdzam, że, że jest ok. Jest ok i, i z tą goryczką wyrazistą współgra. Najsłabszym punktem w tym piwie, podobnie jak przy Zeusie, jest aromat. On jest zdecydowanie zbyt słaby. Nie wiem w sumie, dlaczego się tak dzieje. Może, może ta wysoka treściwość, ten, ten wysoki ekstrakt, wyższy alkohol, to jakoś powoduje, że te aromaty nam umykają.
I o ile w zapachu y, samym jeszcze są w miarę wyczuwalne, to później gdzieś y, przy piciu gdzieś już nam ulatują. Ale generalnie Crazy Mike z AleBrowaru jest piwem godnym polecenia. Polecam to piwo, warto spróbować, warto porównać sobie z Zeusem, bo takie, taka, takie dwie praktycznie równoległe premiery piwa w tym samym stylu, przy czym tam nazwano je Imperial India Pale Ale, bardziej ortodoksyjnie. Tutaj jest Double I P A, ale generalnie jest to ten sam styl, więc warto sobie te dwa piwa zestawić i porównać. W tej konfrontacji Crazy Mike nie jakoś nokautująco, ale jednak z Zeusem z Olimpu wygrywa. Dzięki wielkie, dzięki za tę recenzję. Polecam bloga, polecam kanał na YouTubie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i najważniejsze, pijcie dużo dobrego piwa. Crazy Mike, jak sądzę, zalicza się do tej kategorii dobrych piw. Dzięki wielkie, Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Do zobaczenia, do usłyszenia.